Dzień dobry, dzień dobry. Dzisiaj jest dosyć deszczowo. Byliśmy z Marcinem w różnych muzeach, ale ja teraz sam idę do jeszcze jednego muzeum, nazywa się Be Happy. Marcin już był zmęczony muzeami, a ja wygooglowałem sobie takie jedno i koniecznie muszę iść, bo ja jestem, no wiecie, <laughs> jaki. No, do zobaczenia w muzeum. Zaraz wam pokażę, jak to muzeum Be Happy wygląda. Tak wygląda. To chyba najbardziej nietypowe muzeum w Zakopanem. Tutaj mamy na przykład odwrotny pokój, różowy w moim ulubionym kolorze. Lampka, jak widzicie, stoi na podłodze, a ja stoję na suficie, tak więc tak to wygląda. Tutaj słodkie lustro mówi, że wyglądam absolutnie fantastycznie. I wszystko jest różowe. Nawet szafki i triumfy, błyski fleszy i tak dalej. Wszystko jest różowe. Drabinki do ćwiczeń. No i tutaj jest wszystko kuźwa różowe. Jestem chory. Prawie wszystko. Wszystko jest różowe. Zaraz sobie będę robił tu selfie i zdjęcia. Tak wam... O, proszę, jednorożce tu są. Z jednorożcami można sobie tutaj zrobić selfie z jednym i z drugim. Tak więc jest to raj dla ludzi, którzy sobie robią różnego rodzaju selfiki i instagramowców, i facebookowiczów. Zobaczcie, jaki śliczny konik. Aha, bo tu w ogóle można wejść. Tu są różowe choineczki. Kurwa. I tu się wchodzi i się robi selfie. Już włażę, cicho. Tak więc tutaj, a w tych różowych tych mogę sobie zdjąć i włożyć kapelusz różowy. Już zupełnie można odjechać, więc tak to tu się robi. Siedzę sobie w bryczce, tego nie widać, ale siedzę sobie tutaj w bryczce i oczywiście moje jednorożce tutaj będą jechały <laughs> daleko, tak więc super sprawa. Ale te różowe choineczki to po prostu są... Pożądam. Zawsze mówię, uwierz w magię. I to mówię akurat poważnie. To jest miejsce dla dzieci i tutaj można się obsypać konfetti. Tak więc jest dużo konfetti, można sobie na głowę to wysypać. Tu jest taki na przykład kubeł. Tu są takie poduszki. Ja wczoraj po wejściu na Giewont, to trochę ten, ale są tutaj poduszki, można sobie wysypać na przykład to konfetti na głowę. <laughs> O właśnie tak. I no, można sobie przy tym zrobić właśnie zdjęcie. <laughs> O, jeszcze się można balonikami różowymi pobawić w ten sposób. No właśnie, o tym mówiłem. Tutaj mamy różowy samolot, więc w tym różowym samolocie można sobie zrobić mnóstwo selfie. Ja sobie zaraz zrobię. Ale zasiądźmy tu. No i tutaj się wchodzi do tego samolotu. Tutaj zajmuję swoje miejsce w pierwszej klasie. No i <laughs> ale czad. No i lecę, nie? <laughs> Tu mamy bananową huśtawkę, na której się można chyba pohuśtać. Nie wiem, czy to jest jakieś ograniczenie wagowe, ale nie wiem, czy w poprzek, czy tak trzeba usiąść na tym bananie. No to się huśtam na bananie. Na bananie się huśtam, ale ten... <laughs> Nie wiem, co powiedzieć. To już kuźwa wygląda groźnie. Nie wiem, czy <laughs> skakać do tego basenu, bo kuźwa, to już naprawdę będzie przesada. Nie byłbym sobą, jakbym tego <laughs> nie zrobił, więc tutaj się zasypujesz tym gąbeczkami. <laughs> To w sumie kojarzy mi się <laughs> średnio przyzwoicie, różowe banany. Natomiast ja nie mam żadnych oporów <laughs> ani ograniczeń. Tak więc, moi drodzy, w różowych bananach zrobię sobie również selfie. No tutaj mamy łazienkę z motylkami. I tutaj można sobie zrobić selfie na przykład, że niby się wychodzi spod prysznicu. Prysznica. Nie wiem, chyba coś takiego, czy to o to chodzi, żeby to tak było, że wychodzę spod prysznica. Tu jest jeszcze ręcznik, którym mogę się owinąć, jakby co. Tu są lodziki, a tu jest fontanna. A nie wiem, czy się bawić tą fontanną można, czy co? Co tu można robić? A, to są takie kulki. Można je, nie wiem, można je dotykać. Tutaj można zdjęcia z lodzikami sobie zrobić różowymi. Tam jest wanna, zaraz do niej wlezę, bo tutaj można sobie zrobić w wannie też selfie. <laughs> Tak więc uwaga, wchodzę do wanny. <laughs> To są kulki, wiecie? O Jezu. <laughs> Wlazłem do wanny i teraz tutaj w tych kulkach <laughs> można sobie zrobić selfie z tymi pelikanami tutaj naokoło, tak więc jak lubicie, <laughs> jak lubicie.
No, to... Widzicie, tu są te kulki. Nie jest łatwo być księżniczką. Coś o tym wiem. A to jest w sumie najmądrzejsze, co tu jest napisane w tym muzeum. A szczęście nie ma wieku. Można być szczęśliwym w każdym wieku. Bez ograniczeń. Kochani, to, że jestem aniołem, to wiadomo. Tu są moje skrzydła. Tu można sobie zrobić selfie ze skrzydłami anioła, tak więc jak najbardziej. A to ja i moje skrzydła. Widzicie, jakie ładne i kolorowe, tak więc tak wyglądają. No i jeszcze z kozicą selfie muszę zrobić, bo to bardzo ważne. No i z różową panterką też. <laughs> Ale wiecie, ludzie tu bardzo na poważnie robią sobie zdjęcia tak naprawdę. To czyni ich może szczęśliwym. Jeżeli tak, to super. Bo na Instagramy najczęściej chłopcy robią swoim dziewczynom. A tu jest dużo lodzików. Zresztą to są lampki, ale fajnie wyglądają, <laughs> tak więc coś można poświecić tymi lampkami. No. <laughs> Ale naprawdę poprawia to humor. Zresztą miałem bardzo dobry humor od nie wiem kiedy. Cały czas mam dobry humor, ale teraz to już mam głupawkę, więc jest super. Marcin niech żałuje, że nie przyszedł, bo mu się nie chciało iść do muzeum. Tak, to raczej jest dla dzieci i tu się dzieci mogą bawić, a ja się bawiłem też. <laughs> A tu na bananowym też się raczej dzieci huśtają. Rodzice tylko robią zdjęcia. Muzeum jest świetne, można naprawdę zrobić, jak się jest tylko osobą, która wali wszystko, można się bardzo dobrze zabawić. A dużo tu ludzi jest, ale nie ma tłumów, tak więc można sobie cieszyć się tym, co się robi. Tutaj dużo ludzi robi sobie selfie, mogę przejść? I nikt się nie bije o miejsce, tak więc spokojnie. No, jak widzicie, dużo ludzi się bawi, huśta i tak dalej, enjoyuje. No, to tyle, jeżeli chodzi o Muzeum Be Happy. Myślę, że muzeum jest świetne i godne polecenia. Bardzo mi się tu podobało. Więc wszystko jest różowe albo bardzo słodkie. Można sobie robić bardzo dużo różnego rodzaju selfików, dobrze się pobawić, uśmiać. <laughs> Generalnie jest dla dzieci, ale who cares?